Jestem Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Peppa. Pensjonat.
Peppa z bratem i rodzicami leci samolotem na zagraniczne wakacje.
Mam nadzieję, że lot był udany. Proszę zapiąć pasy.
Mówi drugi pilot. Będziemy podchodzić do lądowania na włoskim lotnisku Fiumicino.
O, Fiumicino! Brzmi wspaniale.
Samolot wylądował.
Hurra!
Ojej! Peppa zostawiła w samolocie swojego misia.
Potrzebny nam samochód, żeby dostać się do pensjonatu.
Tutaj można wynająć samochód.
Dzień dobry.
Buongiorno! Come posso aiutare una così bella signora?
We Włoszech wszyscy mówią po włosku.
O, e, potrzebny nam samochód.
Non capisco.
Może ja to załatwię. Jestem specjalistą od rozmów. <clears throat> Chcemy wynająć samochód.
Uovo.
Nie jajka, nie. Samochód. O, nie. Nie kwiaty. Nie.
Ah, auto! <laughs> Hey, hey. Brr, brr, pip, pip.
Dobra robota, George. Dużo rzeczy, mamo świnko. Będą ci one potrzebne?
Tak, będą mi bardzo potrzebne.
Czy jak zwykle będziemy błądzić, szukając drogi?
Nie, Peppo. G P S wskaże nam drogę.
Benvenuto all'auto del futuro.
We Włoszech G P S mówi po włosku.
Proseguire sulla
Poradzimy sobie bez G P S-a. Eee, pojedźmy tędy.
Uważaj, tato świnko, jesteśmy za granicą. Może tu jeździ się inaczej.
Ha, ha. No wiesz, jazda to jazda, mamo świnko. Czym może się różnić?
Strada, porco!
Jednak we Włoszech jeździ się zupełnie inaczej niż w Anglii.
Dzień dobry! Tak, jesteśmy na wakacjach.
Tatusiu, dlaczego wszyscy na nas trąbią?
W ten sposób witają się z nami.
Możemy ich też powitać?
Oczywiście, że tak. Witajcie!
Włosi są naprawdę bardzo mili.
<laughs>
Peppa, George i rodzice są coraz bliżej pensjonatu.
Aha! Prawie dojechaliśmy.
Tak, marzy mi się relaks na leżaku pod parasolem.
Misiek! Zostawiłam mojego misia w samolocie.
Co? Misia?
Musimy wrócić po mojego misia.
Eee...
A to jest włoski policjant.
Dzień dobry panu. Nie wiem, co złego zrobiłem, ale przyrzekam, że na pewno się poprawię.
Dzień dobry. Chciałem zwrócić tego małego misia, który został w samolocie.
Och, dziękujemy.
Och, mój miś.
Udanych wakacji!
I już jesteśmy.
Peppa, George i rodzice są w uroczym włoskim pensjonacie.
Co ty tam masz w tej walizce, mamo świnko?
Tylko niezbędne na wakacjach rzeczy. Mój kwiatek, komputer, konserwy, termos, swetry, gdyby zrobiło się zimno, telefon.
Zadzwońmy do babci i dziadka.
Babcia i dziadek opiekują się rybką Goldie.
Chyba ma już dosyć jedzenia.
Może jeszcze trochę jej dosypię.
Halo?
Witaj, babciu. Czy mogłabym porozmawiać z Goldie?
Peppa, do ciebie.
Tęsknię za tobą, rybko. <laughs>
To był bardzo długi dzień. A teraz czas do łóżek.
Dobranoc, moje dzieciaczki.
Peppa i George szybko zasnęli w uroczym włoskim pensjonacie.
Wersja polska S D T. Wystąpili Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Joanna Domańska, Andrzej Chudy, Robert Kibalski, Leszek Filipowicz i inni. Dialogi Renata Czyżewska. Reżyseria Jerzy Euzebiusz.
Jestem Peppa.
To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka.
Peppa. Królowa.
W domu Peppy wszyscy oglądają program telewizyjny.
A teraz specjalny komunikat królowej.
Królowa, królowa!
To jest królowa.
Witam wszystkich.
Witaj, królowo.
Dzisiaj postanowiłam nagrodzić jednego mieszkańca naszego kraju. Tego, który najciężej pracuje.
Ciekaw jestem, kto to będzie.
Na pewno nie ty, kochanie.
Najciężej pracującą osobą w kraju jest pani Królik.
Pani Królik prowadzi stoisko z lodami, stację recyklingu, bibliotekę, kieruje pociągiem, wozem strażackim, lata helikopterem ratunkowym i pracuje w supermarkecie.
No tak,
Uff, to był długi dzień.
Niespodzianka!
O, a co wy tutaj robicie?
Pani Królik, mam dla pani specjalny list.
Otwórz!
Pani Królik, zapraszam panią do pałacu po odbiór medalu za ciężką pracę. Proszę zabrać ze sobą przyjaciół królowa.
O!
Pani Królik zemdlała.
Nie mogę odwiedzić królowej, mam jeszcze bardzo dużo pracy.
Spokojnie, w tym dniu nikt nie będzie pracował.
Królowa zarządziła dzień wolny od pracy.
Hurra!
Nadszedł dzień wizyty pani Królik u królowej. Peppa i jej przyjaciele towarzyszą pani Królik.
Królowa czeka już, królowa czeka już, żeby poznać nas, królowa czeka już.
Już jesteśmy.
To jest pałac królowej.
Dzień dobry! Czy jest tu ktoś?
Popatrzcie tylko, ile wypchanych zwierząt.
Niczego nie dotykajcie. Ups!
Ale wielki dom!
Królowa ma bardzo dużo pokoi, w których może się bawić.
A gdzie jest królowa?
Królowo, królowo, gdzie jesteś? Dzień dobry. Mamy spotkać się tutaj z królową. To taka starsza pani z koroną na głowie.
Ja jestem królową.
Pani Królik znowu zemdlała.
Dzień dobry, pani królowo. Dlaczego nie założyła pani korony?
Nie zakładam jej często, bo jest ciężka.
Czy rządzi pani całym światem?
Niezupełnie.
Mówi pani ludziom, co mają robić?
Czasem.
A czy radzi się pani swoich doradców?
Tak, w wielu sprawach.
Dzieci są podekscytowane spotkaniem z waszą wysokością.
A ja spotkaniem z wami. A teraz medal dla pani Królik.
O!
Ten medal to królewska nagroda za ciężką pracę.
Dziękuję.
Życzę sukcesów. Na cześć pani Królik. Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip!
Hurra!
Hip, hip, hip!
Hurra!
Zapraszam na przyjęcie w moim ogrodzie.
Wasza wysokość ma duży i bardzo ładny ogród.
Wasza wysokość bawi się w nim?
Niestety, nie mam zbyt dużo czasu na zabawę.
To smutne.
Oj, kałuża z błotem. Nigdy jeszcze nie próbowałam jej obejść.
Nie trzeba obchodzić kałuży z błotem.
Nie?
Nie! Trzeba w nią wskoczyć.
To może być nawet zabawne. Wskakuję do kałuży.
Stop!
Ten, kto wskakuje do kałuży, musi założyć kalosze, wasza wysokość.
Ojej, królowa nie ma na nogach kaloszy. Królowa lubi skakać w kałuży z błotem. Wszyscy lubią skakać w kałuży z błotem.
Wersja polska S D T. Wystąpili Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Joanna Domańska, Andrzej Chudy, Robert Kibalski, Leszek Filipowicz i inni. Dialogi Renata Czyżewska. Reżyseria Jerzy Euzebiusz.
Jestem Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Peppa. Dawno temu.
Suzy owca przyszła pobawić się z Peppą.
Witaj, Suzy. Cześć, Peppo. Chciałabym pokazać ci coś. Spójrz. Co to jest? To fotografia. Poznajesz, kto na niej jest? O, to owieczka dziecko. To ja. Ty nie jesteś dzieckiem. To stara fotografia, zrobiona kiedy byłam dzieckiem. Suzy, o czym ty mówisz? Kiedyś, dawno temu, ty, Peppo, też byłaś dzieckiem. Nie, nie byłam. Właśnie, że byłaś. Zapytaj się mamy.
Mama świnka pracuje na komputerze.
Mamusiu?
Słucham, Peppo.
Suzy coś sobie wymyśliła. Nie wymyśliłam. Ona mówi, że kiedyś dawno temu ja byłam dzieckiem.
Oczywiście, że byłaś, Peppo. Popatrz, w komputerze mam twoje zdjęcia. Jak myślisz, kto to jest?
To mały Aleksander.
Mały Aleksander jest kuzynem Peppy.
Nie, to ty, gdy byłaś dzieckiem.
Peppa dziecko. <laughs>
Słyszę, że jest wam bardzo wesoło.
Popatrz, tato. Na tym zdjęciu jestem ja, kiedy byłam mała.
Doskonale pamiętam. To był nasz pierwszy dzień w nowym domu.
Jak to pierwszy?
Sprowadziliśmy się do tego domu, kiedy byłaś malutka. Wszystkie nasze rzeczy zmieściły się na bagażniku samochodu. Mama świnka powiesiła na ścianie zdjęcia.
Tata świnka powiesił półkę.
A dziadek świnka posadził w ogródku piękne kwiaty.
A gdzie są teraz te kwiaty posadzone przez dziadka?
Tata świnka wie, gdzie są.
Eee, szybko uschły, bo słońce im zaszkodziło.
Och!
Ale może chcielibyście pobawić się.
Lubisz bawić się z Suzy w ogródku.
A od dawna Suzy jest moją przyjaciółką?
Tak, ty i Suzy od zawsze byłyście najlepszymi przyjaciółkami.
A jak byłyśmy małe, też bawiłyśmy się skacząc w kałużach z błotem?
Nie, Peppo. Byłyście małe, nie umiałyście chodzić.
Och, to co robiłyśmy?
Płakałyście. Wydawałyście dziwne odgłosy i śmiałyście się.
Byłyśmy dziećmi. Dziecko Suzy, dziecko Peppa. <laughs> Go, go, gaga, go, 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 ga. <laughs>
Ale rosłyście bardzo szybko.
A gdzie był George?
Był dzidziusiem w moim brzuszku. Tak, George, byłeś w moim brzuszku.
Ty, tatusiu, też masz duży brzuch. Czy jest w nim jakiś dzidziuś?
<laughs> O nie, nie, Peppo. W tym brzuchu są tylko mięśnie. <laughs>
Wkrótce urodził się George. A dziadek i babcia dali George'owi wyjątkowy prezent. Zgadniecie, co to było?
Dinozaur!
Oczywiście.
A ty i Suzy wciąż biegałyście i skakałyście.
Pewnego dnia zobaczyłyście coś wspaniałego.
Kałuża z błotem!
Peppo, jeśli chcesz skakać w kałuży, musisz założyć kalosze. Uwielbiałaś skakać w kałużach z błotem.
I nadal uwielbiam!
Teraz zrobię wam zdjęcie.
Peppa lubi skakać w kałużach z błotem. Peppa zawsze lubiła skakać w kałużach z błotem.
Wersja polska S D T. Wystąpili Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Joanna Domańska, Andrzej Chudy, Robert Kibalski, Leszek Filipowicz i inni. Dialogi Renata Czyżewska. Reżyseria Jerzy Euzebiusz.
Jestem Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Peppa. Balon George'a.
Peppa i George wybrali się z babcią i dziadkiem na wycieczkę.
Lody!
To stragan z lodami pani Królik.
Może zjemy lody?
Dlaczego nie? Zapracowaliśmy na lody.
Witam państwa.
Dzień dobry, pani Królik. Poproszę cztery lody.
Już podaję. Jakie mają być smaki?
Dla mnie truskawkowe.
Dla mnie czekoladowe.
A dla mnie bananowe.
Ja dinozaur.
Ho, ho! Nie sądzę, żeby były lody dinozaurowe.
Może George chce balon w kształcie dinozaura.
George, czy chciałbyś zjeść jakieś lody?
Nie. Chcę dinozaura.
Ho, ho! Ile kosztuje ten mały balonik?
Dziesięć funtów.
Dziesięć funtów?
To cena w promocji. George, uważaj na niego. Trzymaj mocno. Nie puszczaj.
George puścił balon.
No! Może w drodze do domu ja będę trzymał ten cenny balon.
George lubi swój balon w kształcie dinozaura. Peppa i George wrócili do domu babci i dziadka świnki.
George, trzymaj mocno balon. Nie puszczaj.
Dlaczego? Och, George! Na świecie są dwa rodzaje balonów. Takie, które lecą do góry i takie, które lecą w dół. Ten balon leci do góry. Jeśli go puścisz, to poleci wysoko, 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 aż na księżyc. Księżyc! Dziadku!
O! Ja, mam cię. Powinniśmy wejść do domu, bo tam balon nie ucieknie nam wysoko. Tutaj na pewno ci nie ucieknie.
Witaj, Polly. George dostał nowy balon.
O, balon! <laughs> Nie ruszaj go, Polly. To ulubiony balon George'a.
O!
George znowu wypuścił swój balon.
Nie martw się, George. Balon nie odleci, ponieważ zatrzyma go sufit. Ojej, uciekł przez drzwi. Leci na górę.
Leci prosto na strych.
Nie martw się. Ze strychu jest jedno wyjście, przez duże okno umieszczone w dachu, ale ono zazwyczaj jest zamknięte. No nie.
Okno w dachu jest otwarte.
Dziadku, złap go!
Nie mogę, Peppo. Jest za wysoko.
George, twój balon leci prosto na księżyc. Już go nie zobaczysz.
Tata świnka przyjechał, aby zabrać Peppę i George'a do domu.
Cześć! Jak wam minął dzień? E, kupiliśmy George'owi balon w kształcie dinozaura.
Ale George go wypuścił i balon leci na księżyc.
Musi być jakiś sposób, żeby go złapać.
Ba balon!
Spójrz! Papuga Poli leci za balonem. Papugo Poli, ratuj balon!
Leć, Poli, leć!
Papuga Poli złapała balon George'a.
Hurra!
Sprytna jesteś, Poli.
Sprytna jesteś, Poli!
<laughs> George, zrób coś, żeby balon ci nie uciekał.
Już wiem. Przywiążemy ci balon do nadgarstka. To doskonały pomysł.
George bardzo lubi swój balon. Wszyscy lubią balon George'a.
Wersja polska S D T. Wystąpili Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Joanna Domańska, Andrzej Chudy, Robert Kibalski, Leszek Filipowicz i inni. Dialogi Renata Czyżewska. Reżyseria Jerzy Euzebiusz.